Zadanie 23, matura podstawowa z matematyki 2023 rok. I mamy w kartezjańskim układzie współrzędnych dane są dwie proste o równaniach k y równe 2 trzecie x i L y równe minus 3 drugie x plus 13 i mamy dokończyć zdanie, wybrać odpowiedź A lub B oraz odpowiedź 1, 2 lub 3. Więc aby sprawdzić, czy proste są, tutaj mamy prostopadłe lub nieprostopadłe, no to patrzymy, czy A1 razy A2, czyli ich współczynniki kierunkowe, są równe minus 1. Więc patrzymy, 2 trzecie razy minus 3 drugie, no jak skrócimy wszystko mek, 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 to jest równe minus 1. Czyli od razu mamy, że są prostopadłe i przecinają się w punkcie P o jakich współrzędnych. No to aby tutaj to sprawdzić, to najprościej przyrównać y1 do y2 i podstawić po prostu wzory. Czyli mamy 2 trzecie x równa się minus 3 drugie x plus 13. Co tutaj możemy zrobić? Możemy sobie przenieść x na drugą stronę, czyli mamy 2 trzecie x plus 3 drugie x równa się 13. Czyli tutaj, żeby to sobie dodać, no to musimy do wspólnego mianownika sprowadzić. Wspólnym mianownikiem będzie 6, czyli to będziemy mnożyć razy 2, to będziemy mnożyć razy 3. Czyli mamy 4 szóste i tutaj możemy już zrobić 3 plus 9x. Czyli mamy 13 szóstych x równa się 13, tak? 13 szóstych x równa się 13. Sobie mnożymy przez odwrotność tego ułamka, czyli razy 6 trzynastych, no czyli dostajemy, że x równa się 13, tutaj nam się skróci i dostaniemy po prostu 6. Czyli mamy współrzędną x-ową równą 6, a żeby uzyskać współrzędną y-ową, no to wystarczy, że podstawimy do któregoś wzoru. Prościej będzie podstawić tutaj do 2 trzecie razy 6, czyli to będzie po prostu tutaj się skróci, zostanie 2 i mamy 4, czyli ten punkt, w którym się stykają, przecinają, to jest 6, 4, czyli są prostopadłe i przecinają się w punkcie P o współrzędnych 6 i 4, czyli odpowiedź jest A2.